No i jestem! Jacuzzi! No i mam rzekę. No i mam rzekę. Ja. Zobaczcie na to. O, jakie drzewko ładne. O, ale czad. Zarąbiaste. W sam raz dla kolorowej Justysi. Ciekawa jestem, jak to głęboko. Wygląda na bardzo głęboko. Dobra, żebym tylko nie obtentegowała telefonu. Dobra. Będę nagrywać, jak już przejdę. Zarąbiście. O, jest fantastycznie. Kolejna miejscówka zaliczona, znaleziona. Jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa.
Kochani, tu pływałam przed chwilą. Tu na szczęście jest tylko tyle, ale ja chcę iść tam. Chcę zobaczyć, co jest po drugiej stronie. Ło, żebym się tylko nie wywróciła. Muszę się drzewa trzymać, bo jak telefon pójdzie do wody, to wow. <laughs> Wow. Ja to lubię chodzić po takich zakamarkach. Echo, echo. Uuu. <laughs> Dobra, idę na drugą stronę, zobaczyć, co tam jest. Ale czad. O, żebym się tylko tutaj nie wywróciła. <laughs> Ale czad. Ja już widzę, że tam jest super. To iść, patrzeć pod nogi i patrzeć na kamerę. No i kochani, wiedziałam, że po drugiej stronie to jest coś. O! O! No i... <laughs> Tak, ja wiedziałam, że po drugiej stronie znajdę coś zajebistego. Dobra, idę tam. Nie wiem, czy mogę iść z wami, żebym gdzieś się nie poślizgnęła, bo kamienie wyglądają na bardzo śliskie. O nie, jednak nie. Będzie jednak nie. Bum. <laughs> Ja pierdzielę, jak ja kocham takie miejsca wynajdywać. To jest śliskie. Czekajcie. Dobra, dałam radę. No, prawie było, prawie byłam w wodzie. Dobra. Ja chcę tam, ja chcę tam, ja chcę tam. Deszczyk pada, jest zajebiście. Ja pierdzielę, ja tu wchodzę. Ja tu wchodzę. To już nawet bez dwóch zdań. Ja tu wchodzę. O kurde. I tu jest moja miejscóweczka, widzicie? Ja tu zawsze potrafię znaleźć miejsce. No, to za chwilę się widzimy.
No, kochani, kolejna miejscóweczka znaleziona, tak jak widać. Zaraz się rzucę tutaj, żeby trochę mi ta woda obmyła. Tylko nie mogę za bardzo z telefonem, bo niestety jest bardzo ślisko. Musiałam przejść stamtąd i to jest bardzo tak, tu jest fajnie głęboko, ale nie chcę kombinować, bo jak mi się telefon umoczy, to nie będzie fajnie. A nie wiem, co jest pod wodą. <laughs> Jest wąsko. Jaki? <laughs> Będzie coś widać, bo pada deszcz cały czas i <laughs> moknie mi kamera. Także żegnam się z tym pięknym miejscem kolejnym. I pa, pa. Pa, pa. Dopisuję do mojej kolekcji <laughs> pięknych miejsc. Znowu będę się poruszać przez ten fajny tunel. Więc pozdrawiam, szukajcie swoich własnych miejscówek. Wychodźcie wszędzie i wchodźcie wszędzie. <laughs> Czyż to nie piękny widok? Dobra, muszę tu uważać, bo może być... O, jest ślisko, dobra, muszę uważać. No to co, do zobaczenia, kochani, w następnej miejscóweczce. Kochani, jeszcze Wam dogram. Znalazłam ścieżkę, jak wracałam do ciężarówki. Tą ścieżką szłam jakieś 10 minut już, <laughs> prawie że. Bo wiem, że tam jest rzeka i teraz tak widzę rzekę, że jest. Ona sobie tam płynie.
Ścieżka wciąż prowadzi prosto, czyli tak nie schodzi w dół, ale ja myślę, że ona doprowadzi do rzeki. Jednakże, no niestety nie mogę aż tyle tutaj być, bo już straciłam ponad godzinę. Znaczy nie straciłam, tylko dobrze wykorzystałam godzinę, więc myślę, że będę się wracać i następnym razem jak sobie tutaj stanę, to obczaję tą dróżkę i Wam pokażę, co tam będzie na końcu. Także doszłam do mosteczku. Jeszcze chwilę tam z Wami pogadam. No i myślę, że może też dojdę do rzeki. W ogóle, co chciałam powiedzieć? <laughs> Haha, spojrzałam się na kamyczek i coś chciałam powiedzieć w ogóle, w ogóle, w ogóle, w szczególe. No i tak fajnie się tą ścieżeczką tutaj idzie. Jakie zapachy, słuchajcie, byłam pewna, że są tu gdzieś grzyby. Może i są, tylko że jest bardzo stromo, także no trzeba by było troszkę mieć buty, a ja idę sobie w klapkach, w których pływałam, i w mokrych gaciach, <laughs> znaczy spodenkach. Co chciałam powiedzieć? Właśnie, że ładnie tu. No, że ładnie tu i że cieszę się, że w ogóle tuż przed samym laybayem, zanim doszłam do ciężarówki, właśnie znalazłam, patrzę, jest takie zejście i mówię, ale super ścieżka, idę, nie? Mówię, bo jak obczaję, że jest tu dojście do rzeki, to następnym razem sobie po prostu tutaj przyjdę, nie? Będzie kolejne miejsce. No, co prawda jedno przy drugim, czekajcie, bo coś mi się... O, co prawda jedno przy drugim, ale jednak inne na pewno kamyczki, inaczej wszystko ułożone, a może będzie jakiś wodospadzik, a może coś innego znajdę, więc na pewno tutaj wrócę, ale chciałam Wam jeszcze pokazać, że taką ścieżynkę sobie obczaiłam i jest fajnie. Wiecie co, ja w ogóle to Wam powiem, że ja bardzo lubię pływać w deszczu, a zwłaszcza w rzece w deszczu to jest coś niesamowitego. To połączenie takie z naturą, z wodą, ze wszystkim. Energia jest piękna, wszystko jest piękne. No, także ja po raz kolejny jestem na wakacjach w pracy. W ogóle nie czuję, że jestem w pracy. Czuję, znaczy ja jestem na wakacjach, tak. Jestem sobie na wakacjach, za darmo poruszam się pojazdem, przejeżdżam sobie w różne inne miejsca, popływam, zrelaksuję się i potem znowu jadę. <laughs> Mam gdzie spać, nie muszę spłacić za postoje, także jest dobrze, naprawdę, jestem naprawdę prawdziwą szczęściarą. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, nie będę przedłużać, bo widzę, że 3 minuty aż nagrałam. Ojoj, przepraszam.
Sapię mocno, <laughs> bo jest pod górkę, nie widzicie tego, ale jest sporo pod górkę. Dobra, bo tu jeszcze mam kawał drogi z powrotem. Także do usłyszonka. Pozdrawiam wszystkich i pamiętajcie, mówcie, że jesteście szczęściarzami, bo jesteście szczęściarzami. I bardzo kochajcie siebie. Ja kocham siebie. Kocham życie. I kocham naturę. I kocham takie piękne miejsca i przygody. Jest super. Na razie, kochani. Teraz ja. Tak wygląda właśnie to zejście na tą ścieżynkę tam. <laughs> Tak wygląda. I to jest miejsce Coris. I tutaj za tym rogiem, za tym zakrętem jest ciężarówka. Zaraz wam pokażę. To jest King Arthur Labyrinth. Możecie sobie tutaj przyjechać z dzieciakami. Fajne rzeczy są. Dużo takich robótek ręcznych. Także też zapraszam. A tu stoi ciężarówka i jakiś van się za nią ustawił. Mam nadzieję, że nie ten z kamerą. Nie, raczej nie, bo stała kamera w miasteczku wcześniej. No, ja już wracam. To jeszcze raz się żegna z wami. Szczęśliwa szczęściara, kolorowa Justysia.